Siemanko, z tej strony Estebana, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was, a w dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie go wygrać, standardowo filmik oglądacie do końca, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz wbijacie pierwszy link w opisie, bo na G4 z moim kodzikiem macie 5% do wpłaty, a konkurs na kostkę za niedługo się kończy, także jak wpłacacie, to wysyłajcie mi potwierdzenie na Discorda, no i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, bo tak jak mówię, 2 zł to jeden ticket, no i jeśli płacicie na przykład stówkę, to macie aż 50 ticketów, także wszystkich serdecznie zapraszam. A tak jak również widzicie, widzowie, 6,81 na moim koncie i kolejny bardzo, bardzo trudny challenge na G4. Wiem, dużo osób mi to pisało i po prostu wiem też po swoim przykładzie, jak kiedyś grałem na stronkach, że często wpłacałem od 5 do 10 zł na stronę i próbowałem wyciągnąć jakiegoś fajnego, droższego skinka. No i zobaczymy, czy dzisiaj się to uda. Mamy 6,81. No i zobaczymy, czy uda się coś fajnego wyjąć. Wiadomo, nie będę polował sobie tutaj na jakąś kosę drogą, czy coś w tym stylu, ale na jakiegoś fajnego skinka, którym mógłbym sobie pograć w CS-ie. No i ja już nie przedłużam, mamy 6,81. No i zacznijmy sobie od czegoś na pewno niezbyt drogiego, no bo wiadomo, nie mogę ryzykować, nie mogę ryzykować na takiej kwocie 1,92. Aha, i tu muszę wyłączyć sobie głos, widzowie, muszę wyłączyć sobie głos, mam nadzieję, że nie było jakiegoś przestera na wasz mikrofon, a my trafiamy <laughs> P2000 za 33 grosze. Okej, no ja to muszę zupgrade'ować, muszę od razu z tym polecieć na upgrader. 33 grosze, dajmy sobie na złotówkę, dajmy sobie na złotówkę. AWP Safari Mesh, 30%. Aha, 48 groszy to jest minimalny upgrade, okej. Czyli tak, czyli jak jestem biedny, to nie mogę upgrade'ować, ale na spokojnie, dobra, skrzyneczka Milspec. Pierwsza skrzynka Milspec, 1,92 wydajemy, no i proszę, jest okej, jest bardzo dobry drop, bo jest AK Elite Build, który na pewno zwróci. Let's go! 7 zł. 7 zł to jest bardzo dobra informacja, bo sprzedajemy tego Elite Builda i mamy już 9,98, widzowie. I otwórzmy 5 skrzynek. 5 skrzynek Milspec. Jest to duże ryzyko, bo wydajemy cały budżet, a my trafiamy... Proszę, dobre stany. Okej, 43 grosze w plecy. Dobra. Ja nie będę narzekał, bo i tak jesteśmy do przodu. Zaznaczmy sobie te dwa itemki i nawet 3 na 5 ziko. Rewolwer, już różowy skin, zobaczcie, widzowie, już mamy różowego skina. I dajmy sobie lewą stronę. Akceptuję, upgrade'ujemy.
I to siada. Let's go! Let's go, widzowie. Nawet z takich upgrade'ów trzeba się bardzo, ale to bardzo cieszyć. No bo zobaczcie. Zaczynałem z siedmioma zikoma, a mamy już 12. Ja sobie wszystko sprzedaję. No i teraz będzie na pewno łatwiej. Dobra, wiecie co? Moja taktyka jest taka. 5 milspeków po raz kolejny. <clears throat> No i zobaczymy, co tutaj wyleci. Są dwa statraki. Proszę, jakieś dobre stany. Złoty 58 w plecy, okej. Dobra, jeszcze 5. No proszę, proszę, teraz coś lepszego, milspek. Jakiś kałaszek. O nie, o nie, o nie, o nie. No, mygy. Właśnie tego się bałem najbardziej. 3,40, widzowie, 3,40, a już było tak pięknie, już było tak naprawdę dobrze. Dobra, no 3 itemki, złoty 30 na 5 ziko. Prawa strona, zostawiam. Jest lewa, jest lewa i w tym momencie jesteśmy, szczerze mówiąc, głęboko w dupie, bo mamy tylko 3,45. Było tak dobrze, już miałem 12 ziko. Ten pierwszy milspek kozacko oddał, a teraz to już coś już się kurczę zbugowało, ale dobra. Na spokojnie mamy jeszcze 3,40, które możemy oczywiście sobie wydać, ale na co? Na co bym mógł sobie wydać? Dobra, skrzyneczka Goldson. Skrzyneczka Goldson 2,40 wydajemy. Ryzyko duże, ale może akurat jest Elite Build. To powinien być profit. To powinien być profit. I to jest na pewno profit. I lecimy ryzyko. Lecimy ryzyko. Dwie skrzyneczki Goldson. Proszę. Proszę o coś dobrego. Hamuj, nie. Przepraszam, widzowie, przepraszam, ale to jest profit. Przepraszam za telefon, ale to jest proficik. 2 złote profitu. Ja myślałem, że to będzie strata. A mnie już stać na 3 takie skrzynki i odbijamy, odbijamy się. Przepraszam za telefon bardzo. I tu będzie kolejny profit, jestem pewny. 5,90 profitu. No i to jest naprawdę kozacka informacja. No zobaczcie, odbijamy się. 14 ziko, otwieramy 5 kolejnych skrzynek Goldson. No naprawdę skrzyneczki dzisiaj Goldson zdecydowanie oddały. Chociaż tutaj 2,50 w plecy. No i wiecie co? Z 7 zł fajnie by było zrobić około, myślę, 30-40. To by było naprawdę spoczko. 10 ziko, upgrade'ujemy. Jezus Maria, myślałem, że to wejdzie. No i dobra, w tym momencie mamy jeszcze 2 ziko. To jedną skrzynkę Milspec sobie otwórzmy z pominięciem. No nie, no słabiutko. No i co, widzowie? Zróbmy sobie kontrakt. Zróbmy sobie kontrakt. 4 itemki o wartości 8,60. Możemy dostać 20, możemy dostać 5. Podpisujemy kontrakt. I mamy, widzowie, 13,87, ok. I teraz najważniejszy upgrade tego odcinka, 30 zł. 30 zł. Czy mamy coś?
Czym bym... O! Na pewno taka N4 w StatTraku by każdego z nas interesowała. Także ja to robię. Dajmy sobie lewą stronę. Albo nie, prawą. Dajmy prawą, ale bardziej tutaj. Upgrade'ujemy. Hamuj! Nie wierzę. Mogłem dać tą lewą, mogłem dać tą lewą, jednak pierwsza myśl jest najważniejsza. Ale cóż widzowie, jak widzicie, można. Można zrobić profit z 7 zł. Jest to na pewno cięższe niż z większej kwoty, ale na pewno próbujcie. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie więcej takich filmów, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.